Napij się wody, jeśli. Kto jest najbardziej wredny w domu? Lepiej, żeby nie widziała tego shortsa.
No.
Kto najbardziej lubi Doritosy?
Oczywiście, że ja. A to dwa kubki. Bo jeszcze mama lubi.
Zapomniałaś o mnie, bo ja też lubię. Ale ty nie pijesz tego naprawdę?
Piję to.
Okej, ale wiesz, że później ja.
No dawaj, zadawaj pytania.
Kto najlepiej umie grać w koszykówkę? Nie, raczej w baksybal.
Co?
Baksybal, czyli koszykówka.
Nie umiesz po polsku.
Albo po prostu albo koszykówka, albo podbijanie piłką, tak.
To kozłowanie.
No, kozłowanie. Kto najlepiej kozłuje?
Ja i ty.
Kto? To jest najłatwiejsze pytanie.
No.
Kto najmocniej odbija piłkę z rodziny? Ty chyba sobie żartujesz, tata.
Nie. A to taty nie ma.
No właśnie, ale i tak tata.
No właśnie.
Kto siedzi dłużej na telefonie i na tablecie? Bo w sumie to ja miał na Wielkanocne, więc to jest to trochę nie. Czemu mama? Przecież mama nie ma tabletu.
Bo ona też siedzi na telefonie cały czas.
A.
No to tutaj nasza czwórka.
Ale ja siedzę w innym kontekście.
No wiemy. No dawaj, Kuba.
Kto lubi układać kostkę Rubika? Tu mamy kosteczkę. Kto lubi nie nosić skarpetek? Kto lubi chodzić do szpitala?
To ja bym powiedziała, że nikt.
Okej. Kto nie lubi chodzić do szpitala i być budzony o 5:00? Kogo bolą nogi za szpitala?